Witajcie! Dziś fotografujemy bardzo fajne rzeczy. Fotografujemy zawodową aktorkę w bardzo fajnych stylizacjach, w bardzo fajnych miejscach. Zobaczcie, to jest Bystrzyca Kłodzka. Tutaj jest dużo takich filmowych miejsc, bo dużo filmów było tu granych, dużo różnych reklam nawet, ale nie o to chodzi. Mamy tu bardzo fajne, klimatyczne miejsca i będziemy robić świetne zdjęcia. Będziemy robić zdjęcia z duszą, zdjęcia, które mają w sobie historię, choć są robione dzisiaj. Sprzęt, z jakiego skorzystam, Fujifilm X-H1 i dosłownie 3 obiektywy Fuji. Zresztą nie przedłużam, zobaczcie sami, jak pracuję, a na końcu galeria zdjęć. Bardzo Was proszę o subskrypcję, polubienie i komentarz na 5 słów. Będę naprawdę super wdzięczny, niesamowicie mi to pomoże, da motywację. Działamy, lecimy. No i mamy tutaj pierwszą miejscówkę. Mamy Urząd Miasta w Bystrzycy Kłodzkiej, mamy najwybitniejszą osobistość tegoż miasta. No i mamy mój skromny sprzęt, dzisiaj Fuji. Tak więc trochę sobie pożartowaliśmy, pokłamaliśmy, więc możemy robić zdjęcia. Spójrz mi proszę w obiektyw. O, wykrywanie twarzy nawet działa fajnie. Tak jest. Spójrz może w drugą stronę troszeczkę. Uśmiechnij się może, wyobraź sobie, że Ci się podoba tutaj. Dobra. O, tu już nie ostro mamy. Przemieścimy się troszeczkę, zmienimy perspektywę. Warto właśnie w przypadku takich zdjęć na schodach odrobinkę zmienić perspektywę. No, jedną ręką jakoś się tu ogarnę. Chyba. Chyba nie. No i teraz mamy, troszeczkę się przesunęliśmy, ponieważ nie chcę mieć tej brzydkiej lampy w kadrze, chcę mieć tylko tę piękną modelkę i te kwiatki. Mamy tutaj mały konflikt, nie wiemy, jakiego koloru jest sukienka Pauliny. Napiszcie w komentarzach, czy jest pomarańczowa, czy czerwona. Będę Wam bardzo wdzięczny. Tak więc tutaj teraz robimy takie zdjęcie bardziej sylwetkowe i będziemy się stopniowo zbliżać do naszej modelki. Będziemy się stopniowo zbliżać, jednocześnie po prostu zacieśniając ten nasz portret w jej pomarańczowej, moim zdaniem, sukience. Tak więc robimy następne zdjęcie. Mała tylko korekta, ja sobie po prostu podbiję ekspozycję, dam na +1. I teraz Paulinka, spójrz mi w obiektyw, proszę Cię. O właśnie, pięknie, super. Teraz znowu rączka pod biodro, tak pod boczek, ta, którą się opierasz. O, w ten sposób, tak. Super, pięknie. Piękny uśmiech. Fajnie jest fotografować aktorów teatralnych, ponieważ po prostu potrafią udawać, że im się podoba i mamy fajne zdjęcia wtedy.
Tutaj w międzyczasie dość spontanicznie wyszła nam ciekawa poza ciekawy set z zabawą włosami. Paulina się troszeczkę bawi włosami i ja, o, tu nie zawsze jest super mina, ale po prostu możemy z tego coś ciekawego też wykombinować. Mogą wyjść jakieś fajne zdjęcia, bo nasza modelka po prostu się cieszy. Chyba bardzo się cieszy naszą sesją. Ja na pewno. Troszeczkę tak gadam głupoty, żeby ją rozśmieszyć. Dobrze, myślę, że możemy przejść dalej. Chociaż wiesz co, to też jest fajne, ale nie tak wysoko ręce. Dobra. O tak, dobra, super. I zobaczcie, to nam fajnie gra, ponieważ my tu mamy czas naświetlania 1/2000. Więc możemy faktycznie takie zdjęcia w ruchu zrobić, o ile autofokus szanownego Fujifilm X-H1 nadąży. Tak więc przechodzimy do następnej sekwencji. No i o ile w przypadku schodów pod urzędem te kadry nie były jakieś super spektakularne, o tyle teraz mamy znacznie ładniejsze schody. I Paulinka, proszę o spojrzenie prosto w obiektyw. Dziękuję bardzo. I myślę, że możemy przejść do następnej pozy. No i kolejna ciekawa tutaj poza, którą zawdzięczam mojemu asystentowi, genialnemu, początkującemu fotografowi. A Paulinka się cieszy, gdy mówię miło o naszym wspólnym kumplu. Tak więc zobaczcie, możemy też tutaj z takich bliskich portretów zrobić bardzo ciekawą sekwencję zdjęć. O ile szanowny autofokus nam tutaj pomoże, dajmy sobie może ostrość na oczy, albo lepiej już manualnie ten autofokus naprowadzić na oko, ponieważ przy połowicznie przykrytej twarzy Fujifilm X-H1 troszkę się gubi. No i myślę, że mamy sporo fajnych zdjęć. Pozostając na murach obronnych, a właściwie powoli się już z nich ewakuując, postanowiłem zrobić jeszcze jedno zdjęcie. Zobaczcie na tę kompozycję. Mamy tutaj zamyśloną Paulinę patrzącą gdzieś w jakimś kierunku, opartą o ten słupek, a w tle bardzo fajna taka stara kamienica, widzicie? Bardzo, moim zdaniem przynajmniej fajny obraz. No i teraz poczekamy, aż autka przejadą, żeby nie było aut w tle i bum. Zrobimy kilka zdjęć. Teraz troszeczkę lekko jakby bardziej w moją stronę. O, dobra. Ale jednak nie całkiem w obiektyw, dobra? O właśnie, tak jest. To jest strzał w dziesiątkę. Tylko poczekam, aż auta przejadą. Dobra, zawsze lepiej zrobić więcej zdjęć, wtedy będzie większy wybór. No i mamy to. No i słuchajcie, bombowe miejsce. Dla takich miejsc Bystrzyca Kłodzka staje się planem filmowym, bo ogólnie szału nie ma, ale ta ściana jest bombowa. Zobaczcie, Paulinki sukienka po jej prababci, czyli właśnie epoka tych ścian, tych gruzów, które pamiętają wojnę. No i zobaczcie, jak to wygląda w kadrze. Pięknie, po prostu fantastycznie, więc robimy sobie kilka zdjęć.
I teraz właśnie proszę Cię o spojrzenie tak pod kątem 45 stopni. Takie właśnie zamyślone, no jesteśmy na wojnie po prostu, tak? Super. Mamy bombowy kadr, lecimy dalej. No i standardowo pasowałoby też oprócz kadru pionowego zrobić kadr poziomy. I zobaczcie, jak fajnie nam się to komponuje, jak nam piękny najazd, taki się zjazd robi tą ścianą. I tak, Paulinka, prosto w obiektyw, to takie twoje przejmujące spojrzenie, z którego słyniesz wręcz. Tak, pięknie. No i teraz po skosie tak 45 stopni od obiektywu i możesz lekko głowę też przekręcić przy okazji. O właśnie, bomba, pięknie, cudownie, fantastycznie. Więc mamy kolejne dosłownie dwa fajne zdjęcia. No i z tej pięknej ściany przerzuciliśmy się na te drzwi. Dosłownie już mieliśmy zamiar się stąd zwijać, nagle się odwróciłem, patrzę, ale drzwi. Więc mamy tu fajne zdjęcie z fajnym spojrzeniem, mamy tu zdjęcie z poważnym spojrzeniem. Ja sobie troszeczkę tutaj zrzucę ekspozycję na dół, ponieważ chcę troszeczkę ciemniej. Mamy tu różne miny naszej modelki. O właśnie. Spójrz tak głęboko w obiektyw, wiesz. Naprawdę, o. A spróbuj spojrzeć tam. Tak, i ja sobie teraz muszę przekręcić statyw, żeby przerzucić kompozycję na tamtą stronę. Sekundka dla mnie. O, dobra. O właśnie, i teraz zobaczcie. Tak, jest jeszcze, właśnie, Paulina jest, no Paulina jest zawodową aktorką, jest artystką, więc takie ruchy jak tą ręką, co teraz zrobiła, to jest coś, co jest elementem jej warsztatu. Skrócimy sobie czas, bo mamy, o właśnie, zrobimy sobie takie ciemniejsze troszeczkę zdjęcie. Mamy -1 i 1/3. Można tak eksperymentować sobie z ekspozycją. Teraz dajmy sobie ją po prostu na klasyczne 0. O właśnie tak. I mamy super sekwencję zdjęć. No i słuchajcie, drodzy Państwo, mamy tu budynek, który robił za arenę filmową, w którym to filmie grała córka Romana Polańskiego. No i mamy tutaj jeszcze wybitniejszą postać, bo naszą Paulinkę. Paulina, pół kroku w tę stronę, właśnie, bo wiecie co, zobaczcie, tu była ta linia taka, ten narożnik i ja bardzo nie chciałem, żeby on Paulinie wyrastał z głowy. Pół kroczku w tę stronę, o, jest idealnie, brawo. I to jest to, zobaczcie, jeśli macie osobę, która ma doświadczenie, która wie, o co chodzi, którą lubicie, to wtedy zdjęcia, że tak powiem, robią się same. No i mamy to typu kadr. Teraz jakbyś mogła zdjąć ręce z barierki, albo tak, to było dobre, super. Tak jest, no i mamy kolejny kadr. Zaraz zrobimy sobie nową pozę. Parę kroków niżej, lekkie przestawienie naszej modelki i zobaczcie, jak fajnie można sobie tutaj zrobić takie zdjęcie. I jest naprawdę super, jest klimacik, jest bomba po prostu.
Dlatego myślę, że jeszcze nie jeden film tu powstanie. Lecimy dalej. No i zobaczcie, przyszliśmy tu na górę, mamy tu bardzo fajne drzwi i dalej lecimy w klimaciku. Zobaczymy, czy złapało ostrość. Pięknie złapało. Tak jest. Proszę Cię o takie bardziej poważne, wiesz, przenikliwe spojrzenie. No niczym faktycznie z filmu wojennego. A teraz stań prosto względem... O, o, o! Dobrze. I teraz właśnie to oko nam się tak fajnie chowa w uszczerbku od muru. Super. A teraz troszkę wyjdź. O właśnie, tak, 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 tak. Pięknie się złapałaś, super. My sobie tutaj ostrość na oczko puścimy. I spójrz mi w obiektyw, tak. Dobra, a teraz Tolys. Na Tolysa. O! I pięknie. No i zobaczcie, mamy tutaj takie kamienice w tle, jest kościół, ale on nas nie interesuje. Dzięki mocnemu rozmyciu tła nawet damy sobie przysłonę 1-2, tam nawet tych szyldów nie widać. Mamy tylko takie coś. Oj, piękne spojrzenie głębokie w obiektyw. Poczekamy, aż auto przejedzie. Tak jest. I teraz to spojrzenie tam właśnie w tą przestrzeń. O, super. No i mamy kolejną pozę zrealizowaną. Lecimy dalej. No i słuchajcie, ostatnie nagranie, zobaczcie. Tu Bystrzyca Kłodzka słynie z takich schodków bardzo często. Mamy tu Paulinkę. No i zaczyna nam padać deszcz, ale nasza modelka jest bardzo dzielna. Tak więc ustawiamy ostrość na oczko i lecimy. Ja sobie jeszcze sprawdzam, czy jest ostro. Jest ostro. Może domknę przysłonę, żeby mieć większą pewność, bo tutaj naprawdę precyzja może być ostra z tej odległości, przy tej przysłonie może być ostre rzęsy, a jeszcze nie oko, tak? O, teraz jest troszkę lepiej. Tak więc kończymy sesję i miłego oglądania galerii zdjęć. Dziękuję, Paulinko.
Dzięki bardzo.